Hej, cześć, witajcie, tutaj Mariusz i witam was w kolejnym odcinku z Airport C E O. E, W dzisiejszym odcinku e, zajmiemy się e, dowozem pasażerów e, na standy poza terminalem, poza dostępem z terminalu, tak jak tutaj, e, na T dwa, jeżeli chodzi o te małe. I zajmiemy się też tro odblokowaniem kolejnej części terenu. E, Zbudujemy sobie płot dookoła i zbudujemy sobie duży pas startowy. To, e, duży, właściwie średni. Będziemy mieli jeszcze duże samoloty później. E, zbudujemy sobie ten średni pas. E, no i właściwie całą, e, wszystko dla samolotów średnich. E, dowóz poza termina-, e, z, z terminala tutaj na standy, które będą gdzieś tutaj. E, tego w ogóle jeszcze nie, nie rozplanowałem. E, mam nadzieję, że coś tam zdążymy dzisiaj zrobić. E, pomalowałem też trochę samochody, pojazdy. E, tu mamy od bagażu są na czarno, e, tankujące są na czerwono, o to głośno trochę było. E, i w sumie to tyle. Upiększyłem trochę terminal, żeby zwiększyć sobie, e, rating lotniska. E, co prawda jeszcze to tak, e, średnio sobie radzi. E, tutaj restauracja, w międzyczasie trochę czasu minęło. W międzyczasie, e, musiałem te restauracje i sklepy odnawiać kontrakty, bo po prostu, e, tych sprzedaży dziennych nie robiły, e, więc one się zamyk-, po-, rezygnowały z kontraktu. Ja podpisałem z powrotem, żeby <laughs> ten przypływ gotówki był jakikolwiek. E, wybudowałem też dodatkowych funduszy, akurat była zima, więc wybudowałem de-icing pad, to nic nadzwyczajnego. Wybudowałem, e, tą drogę tutaj, e, z betonu, tu jest wjazd, wcześniej postawiłem to tu, ale samoloty dopiero, które startują z, z lotniska, używają tego, a nie te, które przylatują. E, co ma sens, y, więc musiałem przenieść to tutaj. E, postawiłem parę latarni, tu też trochę upiększyłem, no, nie można nazwać tego pięknym, ale no, wygląda trochę to lepiej niż wcześniej. E, zmieniłem podłogi też, em, no i właściwie, a jeszcze na dole zmieniłem, e, na takie szybkie te treje. Em, I tyle w sumie, tutaj wszystko sobie działa cały czas tak jak było. E, także możemy się zabrać do roboty, żeby otworzyć z powrotem te stanowiska, które już zamknąłem, żeby po prostu nie przeszkadzało nam tutaj już nic, więc, e, wejdźmy sobie tutaj. E, i potrzebujemy autobusu, który będzie dowoził ludzi i potrzebujemy też samochodu, który będzie dowoził ramp agentów na te standy. Więc zacznijmy sobie od, e, autobusów. E, I to właściwie może być tutaj i tutaj. Dużo miejsca nie mamy niestety przez to, jak to jest rozplanowane. E, później no właściwie tutaj możemy używać tych tuneli teraz, bo to też odblokowałem bardzo dużo rzeczy, odblokowałem już tak naprawdę. Nam zostało e, bardzo mało rzeczy do odblokowania. No właśnie mamy tylko te dwie. Więc e, będziemy mieli to po prostu z głowy. A tutaj myślę, że można by było w sumie to nawet... Czy to kurczę jest dobry pomysł? Bo te, te autobusy będą tu też jeździły. Bo nie jestem pewien, czy jakbym zrobił tu ścieżkę, czy to by zadziałało. Nie jestem tego pewien. Właściwie będziemy mogli to spróbować. To nie jest taki głupi pomysł. Spróbujemy tego, zanim to zrobimy. A, znaczy, no to oczywiście tutaj wszystko i tak musimy pobudować. Eee, na razie... Eee, zróbmy to tak, się zmieści na szczęście. Eee, trochę upchane, ale nie będzie. Eee, drogę postawimy od razu też z beto... Nie, z asfaltu tutaj, żeby to się komponowało. To wyglądało w miarę. Tutaj tak, ok. No i tu potrzebujemy tej... tego podłoża. Teraz gdzie ja to znajdę? Infrastruktura? Tak. Sidewalk. Ok. Coś takiego. Ok. A to jest bardzo możliwe, że to może zadziałać. Na pewno będę potrzebował boarding desków tutaj. Więc to właściwie też mogę od razu zrobić. Boarding desk. Hmm. To nie jest głupie. To jest chyba lepsze niż to, bo nie będziemy potrzebowali ludzi do tego. No, wtedy ładnie by było to jakoś, kurczę, zabudować. Hmm. Kurde, dobre pytanie. Czy zrobić to medium? No jest o wiele tańsze w utrzymaniu też, o połowę, nie no, połowę nie, ale o złotówkę. No dobra, no postawmy takich dosłownie multum. Eee... Dobra, w sumie nie wiem, ile tam będę miał później standów, więc na razie to tak zostawię. Eee... Okej. No tutaj mi dwa odejdą.
O, zadziała, dobra. To jednak mamy problem z głowy. Tutaj możemy zrobić coś takiego, także to będziemy mogli usunąć. To właściwie tym tak na szybko od razu zróbmy to teraz. Yy... Tak, droga serwisowa i żeby to jechało na dół, to musi być tak. Tylko, a teraz bagaże naokoło będą jeździć. No trudno. Trudno, trzeba się poświęcić. I, i droga serwisowa tutaj. Super. Będziemy mogli to wyburzyć, jak tamto wybudują i postawimy jeszcze jeden dla autobusów. No bo to jednak się przyda, żeby to było kilka takich, no kilka, no to, to raptem trzy będą, a będziemy mieli trochę tych standów, więc żeby to po prostu się wyrabiało zwyczajnie. Tutaj sobie od razu zezwolimy na ten. Dodamy baggage bay. Aha, to jest... Ok. O, super. Dobra, i jaki ty masz problem? Security checkpoint? Do tego jest, a do tego nie. Czemu? O Jezu, złą drogę tu wybudowałem. Masakra. No, zwykłą drogę, dobra, szybko usuńcie to. Yy... Co jest problemem? A, dobra, to było problemem, okej. Dobra, to to z głowy, ale tu też... Aha, to jest po prostu powyłączane. Aha, czyli jednak trzeba będzie. Chyba. No na to wygląda. Kurczę. Masakra. No, no tu chodnikiem dookoła nie mogą przejść i by było po problemie. No ale cóż, no tak, tak jest gra zrobiona, że tak ma być, no i tyle. To niech tak będzie. Dobra, wy to poniszczcie. Okej, tu postawcie to. Dobra, tu jest wszystko w porządku. Tutaj jeszcze coś takiego. I teraz zdemolujcie mi to. Yy, tu będzie potrzebne przejście dla pieszych. Yy, I tu nie będzie potrzebne, ale potrzebujemy yy, sidewalk. Ok. No, dawać. Róbcie, róbcie, chłopaki. Dobra, super. I teraz to. Ok. I właściwie to zamiast to robić tak, to tu można dać Nie można. Nie można dać, bo się po prostu nie zmieści, czyli tutaj już nic nie może być, ok. Eee, no nie wiem, czy to wystarczy. Oby. Oby wystarczyło. Nie wiem, że coś tu się wymyśli. Mo-, może tą remizę wtedy tutaj, kurczę, jakoś tam wcisnąć. No zobaczymy. Eee, tak, dobra. Nie, to, to będzie tutaj. Przejście dla pieszych, ok. Chociaż właściwie tutaj mógłby być po prostu do góry, wtedy to będzie. A, tak, w międzyczasie był e, problem globalny z, e, e, związany z finansami i teoretycznie było mniej lotów, ale przez to, że mamy zaplanowane loty po całym tygodniu, to dla nas nie robiło to żadnej różnicy. Także to nie było problemem. Dobra, jak oni to rozbiorą, to my sobie po prostu postawimy drogę tak, czyli to mogę sobie darować na razie. Albo nawet po prostu drogę tak i będzie bez problemu wtedy. Dobra, takie coś. Super. I tak o. No dobra, to sobie pomijmy, to bez przesady. No ale mamy dwa T, trzy na autobusy. Oby działało, oby działało. Yy. Dobra. Okej, to działa. Hmm. Aha, jeszcze... Co takiego? Hmm. Aha. O mój Boże, ile tu jest połączeń. Okej. O Jezu, ile, <laughs> jakie to zagmatwane będzie. Szkoda, że nie można odpalić jakiegoś widoku wszystkich takich połączeń. A wtedy na pewno by to zabawnie wyglądało. Okej, a czemu ty jeszcze nie chcesz być włączony? Mm. Czemu? Object is deactivated. Hmm? Nie rozumiem.
No nie wiem, mamy dwa stany pokazane, więc chyba działa. Czemu jest deactivated? Aha, to jest po prostu błąd jakiś, bo tam było podwójnie pokazane przez chwilę. Okej, po prostu coś jest zbagowane i tak będzie teraz pokazywać się. No, pokazuje wszystko connected, więc teoretycznie wszystko działa. E, ale czy mamy pojazdy do tego teraz? E, transit, e, bagaż. Nie, nie mamy samochodu, więc przydałoby się tym zająć. E, myślę, że na razie możemy dwa busy, dwa service cary i to wystarczy. Star Trucka na razie nie potrzebujemy. Niech mi to na razie będzie coś takiego, powiedzmy. E, tu wyglądają badania. To jeszcze chwilę, ok. Dobra, te pojazdy przyjechały już. Dobra. To to będzie fajnie działać już. Super. Okej, to mamy jedno z głowy. No funduszy <laughs> nadal nie mamy na to, żeby móc swobodnie kupić to i zacząć budowę, ale od tego są kredyty. Pułapka bogaczy, czyli kredyty. Więc tak. A wcześniej mieliśmy trochę lepszą propozycję kredytu, bo to było milion pięćset. Było poza anteną, co prawda, ale milion pięćset było. Półtora miliona. No ale dobra, weźmy ten milion. Myślę, że te sześćset dziesięć tysięcy też się przyda, to też wcześniej było mniej, więc teraz jest lepiej. No i co? No i kupujemy. No i mamy. No i kurczę mamy. Teraz musimy sobie płot przebudować. Dobra, lecimy sobie w dół. Na sam dół, ok. A i teraz potrzebujemy płotu, który był tutaj chyba. Yy, tu. Dobra. Lecimy tak. No, to zapis chyba. Coś. Pod samą krawędź, teraz do góry. Teraz przyciągniemy stąd. Też do samej krawędzi było. Ok. No, nie chcemy mieć zwyczajnie zwierzyny na drodze. Nigdzie. No i dobra, oni się tym ładnie zajmą. No, dobra. To jedno. Mhm. Okej. Które są pierwsze loty? No niedługo. Mam nadzieję, że to wszystko będzie działać. Trochę tego, tego jest.
Podpinajmy, podpinajmy to. To już będzie z głowy. Teraz wy tu. Okej. Tutaj. Dobra. W porządku. Oni tu demontują cały czas ten płocik. A jak zdemontują, to będziemy myśleć o pasie. No i na pewno chcę zwyczajnie poprowadzić tak, jak jest tutaj. Mamy taki układ, to chcę zrobić dosłownie taki sam układ w taki sposób. No bo to się po prostu spisuje. To się po prostu spisuje i myślę, że nie ma sensu jakoś tego rozwijać. Co tam było? Aha, no teoretycznie za długo szedł i żeby zbudować dla Rampage, nie to, The Rampage Giantów tutaj pokój. Dobra, to zróbmy to na szybko. Zróbmy to na szybko, staff room. No, coś takiego może. Okej, dobra. Teraz zabudujmy to. Dla pracowników tylko. Drzwi takie, nic nie ukrywamy tutaj, więc yy, szyby niech będą takie na tamtą stronę. Yy, tu automat z tym. Yy, tu automat z tym. Yy, damy też im jakieś biurko, ewentualnie dwa. O, strasznie małe to zrobiłem. <laughs> Okej, teraz dajmy coś takiego, masakrycznie małe to zrobiłem. No trudno. E, jakiś kwiatek. Nie wygląda to dobrze, ale działa i to jest najważniejsze, że to ma działać. Nie wyglądać, ale działać. E, jakiś kwiatek tutaj. E, jakąś podłogę może. Ale jest strasznie głośno tutaj, masakra. Bo oddalmy to trochę. Bo już się nie da.
No i dobra. Niech oni to wybudują i wyczyśćmy i dajmy tutaj rampę agentów. Mam nadzieję, że to zadziała. Jeszcze możemy ewentualnie yy, kolejne drzwi tutaj im zrobić. I jeszcze takie. Żeby oni byli w tym e, strefie secure. Hmm. Znowu pojechał bez tego. Czemu? Mają pasy. Eee, autobus chyba mamy. Tak. Eee, co jest nie tak? Eee, eee, co jest nie tak? Czemu nie może opuścić Secure Zone, jak tu ma przejście po prostu? Tu ma. Eee, tu są drzwi. Tak. Więc w czym jest tutaj, kurczę, problem? <laughs> Czym? No bo to, to stąd ma być wyjście prosto do tego? Tu jest też walkable. Um, tu też jest przejście, więc um, jeszcze raz pokaż mi to. E, tutaj. E, Okej. Jest przejście, więc co jest problemem? Tu są gdzieś wyjścia z tej strefy. Tutaj. Um, nie rozumiem. Teraz poznikało wszystko. Autobus nie wiem czemu nie przyjeżdża. Um, Okej. Czemu nikt nie wsiada do tego? Halo? Pomocy? Teraz tam płaczą. E, nie rozumiem. E, teraz tego nie mogę. E, wszystko jest podłączone. Chyba. No jest wszystko tutaj. Więc w czym jest problem?
Mm. Nie rozumiem za bardzo. Yy, ale to już mam. Aha, dobra, bo nie mam tego. Yy, tutorial. Yy, to będzie chyba w International. Yy, gdzie tutaj jest? Yy, nie, nie. Dalej. O. No wszystko jest. Co, Star Treka potrzebuję tutaj do tych tych? Nie wydaje mi się, no ale dobra, nie wiem, kupmy powiedzmy. Nie wiem, czy to jakkolwiek cośkolwiek zmienia. Ale no jakby to wcześniej działało w tych też, więc no nie wiem, ale to potrzebujemy Ramp-, Ramp Agenta, więc nie wiem, co tutaj jest problemem. Ramp Agent w ogóle nie chce wejść do pojazdu, więc nie wiem. Schody poprzyjeżdżały i od razu wiadą do bazy. Nie rozumiem. A. Hmm. No nie mogę tak zrobić, kurde. Nie wiem, co jest problemem, naprawdę. Nie mam najmniejszego pojęcia. Wzięliśmy kredyt na rozbudowę, mamy dwadzieścia minut i ja nie mam pojęcia, co tu jest nie tak. Dobra, zrobimy tak o... Gdzie to jest ten? Wywalmy ten samolot, ten też. Niech one po prostu polecą. Dobra. O ja cię. Yes. Ja. Flight plan.
Nie mogę tak zrobić. Cholera. No to mamy mały problem. <laughs> No to mamy mały problem. Dobra. W dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Ja się tym zajmę poza anteną. Zobaczę, co tu jest problemem. Jakoś to rozwiążę, a w następnym odcinku po prostu zaczniemy budowę tego, tej części dla samolotów, bo to jest gigantyczny... O, przyjechał autobus, ale to tylko... A w sumie wcześniej chyba też ich zabrał, więc naprawdę nie wiem. Naprawdę już nie mam pojęcia, o co tu chodzi. No ten ram-, Rampage tu nie idzie. To jest problemem. W ogóle robotnicy mi tego nie budują. Gdzie są wszyscy moi robotnicy? Czy mi się kontrakt skończył, czy... Nie, mam kontrakt. Dobra, tak jak mówiłem, to wszystko na tyle na dzisiaj. Eee, trzymajcie się. Cześć.